Hej, hej, witajcie w nowym filmie.
Hello.
Dzisiaj będzie taki krótki, chyba krótki, CARVLOG. E, I dzisiaj rzucam temat Michałowi do wspólnej dyskusji, <laughs> bo e, często mi piszecie pod filmami, e, czy też czasem na Instagramie, że tworzymy bardzo fajną, zgraną parę i czy my się w ogóle kłócimy.
<laughs>
Więc tak, <laughs> kłócimy się.
Kłócimy się.
Więc dzisiejszy film będzie na pewno zatytułowany e, O co najczęściej się kłócimy. I chciałabym, żebyście jakby, znaczy my byśmy chcieli wam to przedstawić, ja przedstawię to ze swojej strony, według mnie o co najczęściej się kłócimy, a Michał przedstawi to ze swojej strony.
Dobrze.
Bo oczami Michała przeważnie to jest tak, że ja się najczęściej kłócę, nie?
Nie, że ty się kłócisz, tylko ty prowokujesz kłótnię.
O, właśnie. To znaczy tak, jeżeli chodzi o jakby nasz duet, no to nie ukrywam, że jesteśmy, znaczy no, nie ukrywam, no jesteśmy zgraną parą, tak? Uzupełniamy się i w ogóle, więc tutaj jakby, mm, tak. <laughs> Zgadzam się, ale na przykład może to nie jest kwestia tego, o co najczęściej się kłócimy, bo czasem trudno jest mi nawet em, dojść do tego, o co się kłócimy, bo często jest tak, że we mnie rośnie po prostu jakieś napięcie, wkurzy mnie czymś i potem zaczyna się kłótnia.
Zgadzam się.
I jakbym podczas tej kłótni miała się zastanowić, o co mi chodzi, to czasem powiem wam, że nie wiem, o co mi chodzi. I czasem jest tak, że już pójdę sobie do kuchni, na przykład coś sobie robię, Michał stoi za mną, coś do mnie mówi, a mi się tak chce śmiać. <laughs> I wiecie, i myślę sobie wtedy tak, no nie, no jestem zła, przecież o coś mi chodziło, no.
No.
<laughs> Nie będę teraz się uśmiechać i udawać, że o nic nie chodziło, bo, bo o coś chodziło, tylko pytanie o co.
A nie daj Boże przeprosić.
I wiecie, i już potem stoję do niego plecami i już mi się tak chce śmiać, i jak mam się obrócić, to już wie, wiecie, mega powaga, dalej <laughs> zła mina. <laughs> Ale myślę, że kiedyś się na pewno dużo więcej kłóciliśmy. Myślę, że każdy związek musi przejść takie dotarcie. Na szczęście zawsze kłóciliśmy się w sumie o jakieś takie błahe rzeczy, o takie pierdoły. I wiadomo, że czasem z takich małych pierdół rosną takie rzeczy i jest mega awantura, ale chyba nigdy nie mieliśmy jakichś cichych dni, prawda? Przynajmniej ja sobie nie przypominam, żebyśmy tak...
Nie, może ciche godziny jakoś tak, ale ciche dni nie, nie.
No ciche godziny, ale... No nie wiem, jakoś nigdy chyba, że tak powiem, nie poszliśmy spać e, pokłóceni. Znaczy na fochu tak, ale nie tak, żeby ze sobą w ogóle nie gadać, nie?
No nie, no łóżko mamy jedno, ja tam śpię i ja nie zamierzam go zmieniać.
No, ale no nie, no ja nie mówię, że spaliśmy, wiesz, osobno, tylko chodzi o to, że jakoś tak y, nigdy nie była jakaś taka gruba afera, żeby, nie wiem, przez dwa, trzy dni się do siebie nie odzywać. I chyba nawet kim zaczęliśmy razem mieszkać, to tak nigdy nie było, nie?
Chyba nie. Nie, nie, nie przypominam sobie, żebyś aż tak mnie zdenerwował.
Chyba nie. Tak.
Ale ja, słuchajcie, należę do osoby takiej bardzo mm, impulsywnej, <laughs> temperamentnej, tak?
Temperament.
I jest tak często, że jak nie jest po mojej myśli, to się wkurzam. Bo ja głęboko wierzę w to, że jak jest po mojej myśli, to jest dobrze. Wiecie, o co chodzi? Ja myślę, że większość kobiet tak ma. Eee, no i czasem trudno jest zrozumieć to, że nie zawsze jest jednak dobrze, jak jest po naszej myśli. Ehm, no i tak, no i potem się rodzi jakieś takie napięcie.
I to jest główny powód, że tak powiem, sprzeczki, kłótni. To nie chodzi, że jakiś o konkretny temat, tylko po prostu Kasia myśli i ona chce dobrze, ale ja bym chciał coś zrobić inaczej, po swojemu, i ona się denerwuje, że ja nie chcę zrobić tak, jak ona proponuje i dlaczego nie chcę tak zrobić, skoro tak będzie dobrze. A ja znowu z drugiej strony mam tak, że ja nie lubię, jak mi ktoś coś narzuca i to wtedy ja się czuję taki zepchnięty do rogu i zaczynam się denerwować.
Ale ja ci nie narzucam. Ale kiedy tak się poczułeś?
Nie wiem, no kiedy tak. W jakiejś kłótni, nie pamiętam, dawno nie było takiej na...
Może zaraz się tu czegoś dowiem, słuchajcie. <laughs>
Dla mnie liczy się cel i jak mamy jakiś cel, to ja sobie do tego celu...
No dobrze, no właśnie o to chodzi, że dla mnie też liczy się cel, tylko w tej sytuacji jakiejś danej ja mam inny cel niż twój.
Nie, cel jest ten sam, tylko ty masz inną drogę do tego celu niż ja.
No, ale to najważniejsze, żebyśmy się u celu spotkali.
<laughs> No tak, no to tam jak z tym łóżkiem, no żeby się tam wieczorem spotkać w nim i, i normalnie rozmawiać, nie? Przeważnie o to jest jakaś tam
Afera. Koperko, koperkowa, koperkowa afera szyta grubą nicią, jak ja to zawsze mówię.
a, af, afera, tak.
Czyli wiecie, akcja yy, w ogóle, że nie wiadomo o co chodzi. Ale było tak nieraz, nie? Że się tak kłócimy, kłócimy, kłócimy i ty się mnie zapytać, ale o co ci chodzi? I ja musiałam się zastanowić, o co mi chodzi. Bo...
Dopuszczam taką myśl.
Nie, no bo kobiety tak ogólnie mają, tak mi się wydaje. Dobra, bo mi się skończyło miejsce na karcie, więc wracamy do tematu. Na czym skończyliśmy mówić?
Mówiłaś, że kobiety przeważnie tak chyba mają o tym, że jak się cię...
Tak, że jak się kłócimy, to tak jest jakiś taki, wiecie, punkt zapalny i jak to jest właśnie jakaś taka błaha rzecz i to się tak potem bardziej zbiera i akumuluje w nas jakaś taka emocja, jakiś nerw i później już leci i jak już nie zabrak- zabraknie nam argumentów w danej sytuacji, to wyciągamy w ogóle jakieś stare tematy. A że wtedy to tego nie zrobiłeś, a wtedy to coś tam. No, jest tak, dajcie znać w komentarzach, czy, to, czy też tak macie, ale ja tak mam. Jestem taką typową kobietą, jeżeli chodzi o jakieś kłótnie. Eee, ale powiem wam, że z drugiej strony na przykład nie wyobrażam sobie mieć takiego... Mm, znaczy ja wiem, że są takie związki, ja absolutnie ich nie neguję. Mówię tu bardziej właśnie o jakimś swoim e, odczuciu, że chyba nie odnalazłabym się w takim mega spokojnym związku mm, bez jakichś afer.
No.
<laughs> Znaczy, no nie mówię, że jakichś grubych kłótni czy coś tam, ale no Ja jestem w ogóle taką osobą, że szybko gdzieś tam reaguję. Zawsze mówię to, co myślę, nie czekam, wiecie, aż mi się nazbiera, bo uważam, że to nie jest dobre. Jeżeli coś nam nie pasuje i zwłaszcza jak są to jakieś takie, no błahe rzeczy, ja nie mówię tu, żeby kogoś zmieniać, tak? Wiadomo, każdy jest jaki jest. O to też zawsze jest nerw, ale mamy świadomość tego, że kogoś nie zmienimy, ale ewentualnie możemy dać tej drugiej osobie znać, dać do zrozumienia, że w danej sytuacji dane zachowanie, nie wiem, mogliśmy odebrać inaczej niż ta osoba chciała, żeby to było zrozumiane. I my tak często mamy, tak? Znaczy, po tylu latach my się już siebie też nauczyliśmy i ja już też wiem na przykład, co mógłby Michał myśleć w danej sytuacji, dlaczego tak zareagował, ale kiedyś tak nie było. I, i my jesteśmy w ogóle całkiem dwoma różnymi charakterami, tak?
Różni.
Michał jest bardziej taki spokojny, taki, jakby to powiedzieć,
Wyciszony.
wyciszony może nie, ale ty, nim coś powiesz, to jest takie przemyślane, czy warto się odezwać, czy warto o tym powiedzieć, czy nie. A ja jestem taki, wiecie, pełen, pełne emocje, tu i teraz i...
Nie, właśnie tak nie mamy, czy warto, że tak powiem, i, i, i się zastanowić, tylko ja jakby zbieram słowa i nigdy ta moja wypowiedź nie jest taka, e, że tak powiem, na, na...
A to jak ty zbierasz tak długo słowa, to czemu ta, że ta twoja wypowiedź jest taka krótka?
No bo ja, ja jestem konkretną osobą, krótko, a konkretnie.
<laughs> No ale to ja nie muszę zbierać słów, bo ja mam potok słów właśnie w takich <laughs> sytuacjach.
No, bo ty masz inaczej.
No ale tak jest. No i w sumie tak w domu o co się kłócimy. Powiem wam, że ja już doszłam do takiego etapu, że czasem po prostu wiem, że nie warto, że lepiej machnąć na to ręką, że ja już tego i tak nie zmienię, że już Michał taki jest.
Dokładnie.
Czasem tak jest, ale są takie sytuacje, yy, no kiedy nie odpuszczam. Po prostu nie. I tłumaczę, jak zdarta płyta. I się jeszcze bardziej denerwuję, że wiecie, i znowu o tym mówię.
A ja się denerwuję, bo zamiast powiedzieć raz, ewentualnie dwa, to później tą zdartą płytę mi mówisz przez dziesięć minut, piętnaście.
No bo dalej tego nie robisz. No bo tak tego nie robisz, to to się powtarza.
Ale to nawet już nie była kwestia, że znowu tego nie zrobiłem, tylko było piętnaście minut po i powrót do tematu.
No bo dalej tego nie zrobiłeś.
Ale nie mogłem tego zrobić, bo to była czynność raz, no nie wiem, na tydzień, którą robię, tak?
Ale miałeś piętnaście minut, żeby... No właśnie, może powinieneś częściej.
I zamiast powiedzieć, nie wiem, tam e, przeważnie był punkt zapalny, jeżeli chodzi o pranie.
Ale co było z praniem?
No, że ja puszczam nie te rzeczy na nie te programy.
No jak mi zafarbowało wszystkie rzeczy, słuchajcie.
A, tam wszystkie zaraz.
Tak, tak, raz wyciągnęłam, wszystko miałam różowe, a drugi raz wszystko miałam szare.
No.
Bo czarna skarpetka jakaś zaplątała w białe pranie i Michał mówi, on nie wie, jak to się stało. Ja mówię, ale to zawsze trzeba wszystko wyciągnąć i sprawdzić.
No nie wiem.
I teraz wiecie, co jest? <laughs> Muszę to powiedzieć, że jest tak, że jak Michał robi pranie, to moich rzeczy nigdy nie pierze. I ja mówię, ale nie o to mi chodziło, że masz nie prać moich rzeczy, tylko masz prać białe z białym, czarne z czarnym, kolorowe z kolorowym.
No dobrze, ale ty mówisz, że jak jest czarny pasek na białej skarpetce, to może zafarbować. No ale to jest nadal białe, no.
No, ale to, to nawet mnie zaskoczyło, bo to było moje pranie, jak pofarbowało.
Aha, no to widzisz, nie robiłem ci wykładu.
No bo to twoja skarpetka zafarbowała moje rzeczy.
No. <laughs> Więc jak już coś zrobiłem z praniem źle i mogło tak być faktycznie, to wystarczy, że mi raz powiesz i koniec tematu. A czasami mówisz, mówisz za godzinę, nie wiem, pijemy kawę, a ty znowu o tym praniu. I wtedy mi ten termometr bardzo szybko rośnie. <laughs> Mówię, jest, przecież to było godzinę temu już.
Znowu. No, ale właśnie tak ogólnie podsumowując, to właśnie zawsze się kłócimy o jakieś takie pierdoły. Ehm, a z takich dla mnie na przykład ważniejszych rzeczy, których mi... E, wiecie, bo to jest tak, z jednej strony są rzeczy, których mi na przykład w Michale braku, brakuje, ale z drugiej strony ja wiem, że on taki jest, zawsze taki był. No prawie zawsze, wiecie, jak na początku, na początku zawsze jest tak cudownie. Potem się okazuje, że...
Ja jestem cały czas taki sam, a nawet lepszy.
Ale już nie jesteś taki cudowny.
A co to znaczy?
No wiesz, o co chodzi. Zawsze jest ten sam temat, czyli co?
No nie wiem właśnie.
No, że kobieta potrzebuje, wiecie, jakieś tam kwiaty, zaproszenie. Nie, bo...
Nie, nie, przepraszam, teraz zadam pytanie.
Na randkę zaproszenie. Do kogo? Do mnie czy do widzów?
Ile do widzów, ile razy dostajecie kwiaty od swoich facetów w ciągu roku?
Albo panowie, którzy może oglądają, jak często dajecie kwiaty swoim kobietom.
Tak. I wtedy jak dostaniesz odpowiedź, to porównaj, ile razy ty dostajesz.
No, ale teraz... No, dziewczyny, piszcie. Piszcie prawdę.
I,
Bo na pewno dostajecie kwiaty. Bo ja dostaję kwiaty...
i porównaj.
Yy...
No.
No kiedy? Bo tak sobie właśnie chciałam powiedzieć, że od święta do święta, ale ja nawet na...
A, ale częściej.
Ale... No nie właśnie.
No jak nie właśnie?
No nie.
Człowiek.
Nawet na urodziny mi nie kupiłeś teraz kwiatów.
Nie, na urodziny nie. Urodziny to są takie...
Na Dzień Kobiet mi kupujesz.
Dzień Kobiet, walentynki i później jest kilka razy w roku bez okazji.
I potem za rok znowu są walentynki i Dzień Kobiet.
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma żadnych okazji. Naprawdę nie kupujesz.
Jak nie ma okazji?
Właśnie kiedyś kupowałeś, a teraz już nie.
Tulipanki, bukieciki, no tak, no.
Jak ci się przypomni. Nie, bo, ale nie, bo czasem jest tak, że jedziesz na zakupy na przykład do Biedronki albo do Lidla i ja mówię, kup świeże kwiaty na stół. No i wtedy kupujesz i to się nazywa wtedy, że kupiłeś mi kwiaty?
Nie, to, to tego to ja nie liczę, nie, do tego.
No. No to właśnie ja czasem to liczę na twoje szczęście.
Nie, nie, to sam przychodzisz do domu i patrzysz nagle, o, kwiaty!
Tak.
Cię nagram następnym razem, jak tak reagujesz, będzie ten, fotopułapka w tych kwiatach.
Dobra, okej.
<laughs>
No, ale no dobra, no to kwiaty to jest jedno, ale na przykład brakuje mi, wiesz, że nie wiem, właśnie jakichś takich mm, spontanicznych wypadów. Przeważnie to ja jestem taką osobą, która gdzieś tam planuje jakiś wyjazd, znaczy ja, ja się dobrze czuję w osobie takiej, wiecie, która coś planuje, organizuje, um, gdzie jedziemy, co będziemy robić i tak dalej. Bardzo lubię takie rzeczy. No ale czasem chciałabym, wiecie, żeby Michał mnie zaskoczył i powiedział na przykład, no nie wiem, jest, czwart- jest czwartek na przykład, tak? Przyjeżdżasz z pracy i powiesz, wiesz, Nie wiem, wczoraj czy dzisiaj sobie patrzyłem, są wolne pokoje, na przykład tu i tu i jedziemy na weekend tu i tu.
Mhm.
Albo jedziemy się przejechać, albo zabieram cię, nie wiem, na kawę, na rynek do Krakowa. Wiadomo, że to jest kawał drogi, to, to jest tylko tak w przenośni, że jedziemy na tą kawę, ale że robimy jakąś wycieczkę. A często tak jest, że ja mówię, chodź, gdzieś pojedźmy, bo będzie ładna pogoda. No i ty jesteś taki, że ja wiem, że ty byś dla mnie zrobił wszystko, no to gdzie chcesz jechać, to ja cię zabiorę, to coś tam, ale ja bym chciała właśnie, żebyś ty to wszystko zaplanował.
No ale skąd to się bierze? To się bierze stąd, że chcę jakby jak najlepiej trafić w twoje gusta, dlatego się dopytują.
No, czyli najlepiej jak sama powiem, gdzie chcę jechać.
Nie, bo później ja coś wymyślę i jest dupa.
<laughs> Nie, to jest droga na skróty. No właśnie, to jest droga na skróty. No nie jest tak, znasz mnie dziesięć lat ponad. To już chyba wiesz, co lubię.
No właśnie nie do końca właśnie. To jest...
<laughs> Dlaczego tak myślisz?
No bo czasami coś proponowałem i później to nic z tego nie wychodziło, albo nie byłaś zadowolona, dlatego o tym dopytuję.
No dobra, no ale jeżeli pada deszcz i ty proponujesz spacer, ale właśnie to jest czasem tak, że ty coś proponujesz tylko dlatego, żeby coś zaproponować, że wiesz, że to jest w ogóle pomysł bez sensu, a potem mi właśnie wypominasz, ale że ty proponowałeś.
No nie, no aż tak nie. Ale przecież kiedy, jaki, kiedy był mój pomysł bez sensu? Nie ma pomysłów bez sensu. Mogą być takie...
No ale tak na przykład, że padał deszcz i chciałeś iść na spacer.
Nie.
Tak.
Takiego nie było. Mogło być tak, że się zbierało na deszcz.
To jak to wtedy wyjazd na Kozią Górkę. Pamiętasz, co do Bielska pojechaliśmy? Też mieliśmy nagrywać vloga.
No.
Co nas deszcz złapał.
No.
No.
No bo to mały deszczyk, kur...
Tak, to był chyba akurat mój pomysł, żeby pojechać wtedy. Ale wtedy w Zabrzu była piękna pogoda. No i w sumie nie ma takich powodów, żeby naprawdę się pokłócić. Jak ugotuję, zawsze zje.
No bo ja jestem smakoszem.
<laughs> Nigdy nie było afery za zbyt słoną zupę.
Dwie sprawy. Ja jestem miłośnikiem jedzenia, to jest pierwsza, a druga, że ty dobrze gotujesz.
A, jeszcze wiem, wiem, co się zawsze tak śmiałam, bo kiedyś tak było, nim zaczęłam nagrywać na YouTube, że jak robiłam jakieś zakupy i nie chciałam, żeby Michał wiedział. Zwolnij trochę. E, o, o to też czasem jest aferka, nie? Jak Michał za, za ten, za szybko jeździ. Ale dobra. E, więc nim, nim zaczęłam nagrywać na YouTube, więc zakupiłam sobie, wiecie, jakieś ciuchy albo coś, co nie chciałam, żeby Michał wiedział. E, no to przyszła paczka, chowałam to i potem za jakiś czas to ubierałam. Michał mówi, o, masz nową rzecz. Ja mówię, nie, nie, już, już nie jest nowa, już by, była w praniu, wiecie, o co chodzi. No a teraz jak wam coś pokazuję, robię jakiś haul zakupowy, czy nagrywam vloga, no to już się nic nie ukryje, bo Michał ogląda moje filmy.
No tak.
No.
Ale też sprawa jest taka, że ja już się pogubiłem w tym, co jest nowe, <laughs> a co jest stare.
Ty się po, po, pogodziłeś się.
No, częściowo też, że jakby w to nie wnikam, bo...
<laughs> Nie, zawsze teraz jest tylko tak, że mam się zmieścić w szafie. Nie?
No dokładnie, mnie nie interesuje.
Tylko że ja już mam, słuchajcie, cały plan i projekt na dwie nowe szafy.
No. Ale ja obawiam się, że dojdziemy do takiego momentu, że te dwie nowe szafy i tak nie wystarczą.
Nie, ja nawet nie chcę mieć tyle, nie chcę mieć tyle ciuchów. No i w sumie co? No i podsumowując naszą dzisiejszą e, Niezbyt długą wypowiedź. Nie wiem, o co my się kłócimy, ale się kłócimy.
O pierdoły się kłócimy wynikające z różnic charakteru, a nie z jakiejś tam, myślę, przekonań to w jakimś temacie.
O pierdoły. No, czy wiecie, no jakby to nie są takie sytuacje, w których, nie wiem, trzeba sobie zadać pytanie, że nie wiem, czy powinniśmy być razem, czy nie. Tak myślę.
No nie, znaczy może, może czy powinniśmy być w tym miejscu razem?
No nie! <laughs> Gdzie? W sensie, że nie wiem, w Ikei.
Nie wiem, w Ikei, no, <laughs> na zakupach. No często cię, to jedź sama, nie wybierz sama.
Ale ja właśnie nie chcę sama, ja chcę z tobą.
No i właśnie później klopsiki wchodzisz, że na moją słabą stronę i,
No i potem właśnie, no. Tak, muszę cię przekonywać klopsikami. Ale nieraz tak było, nie? Że wyciągnęłam Michała do Ikei i wiecie, też jakby, jak to kobieta, ja w ogóle nie myślę, to nieraz mówi Michał, a to jedziemy pięćsetką. Mówię, a no to dobra, no obojętnie czym jedźmy. No i potem chciałam coś kupić większego, Michał mówi, nie zmieści się, przyjechaliśmy pięćsetką. Ja mówię, o ty, taki jesteś cwaniak. Zjadł klopsiki i przyjechał małym autem i, <laughs> i do domu, no.
<laughs> i do domu. Tak było. No jak na co dzień jeżdżę dużym, no to tak czasami pięćsetką się jest fajnie przejechać.
No, więc tak to u nas wygląda, słuchajcie. Także gdybym, gdybym mogła coś zmienić, to gdybyście się, yy, nie wiem, zadały mi pytanie, czy chciałabym coś zmienić yy, w moim mężu, yy, to myślę, że jakby yy, kwestia bycia bardziej takim, yy, właśnie nie wiem, żeby gdzieś żonę zaprosić albo kupić jakieś kwiaty, takie rzeczy, ale to są naprawdę takie pierdoły, bo wiadomo, że Michał mi daje dużo yy, innych, ważniejszych rzeczy, więc dalej jesteśmy wokół, wokół jakichś takich właśnie błahostek. Mm.
Ale ja i tak czekam na odpowiedź, ile kwiatów dostajecie.
<laughs> To jest to i to, że jesteś, że ja jestem straszną gadułą, a Michał nie.
Ja jestem dobrym słuchaczem.
Jesteś dobrym słuchaczem, tak, ale że jednak czasem brakuje mi. Ale tego też są, słuchajcie, koleżanki, przyjaciółki, żeby sobie też pogadać o pewnych rzeczach. Dobrze, że daje mi się wygadać.
<laughs> Tak.
A jak nie da mi się wygadać, to się wtedy to odpalam kamerę i, i robię sobie kawę i gadam do was. A wy wiecie, że potrafię się rozgadać. A ty chciałbyś coś we mnie zmienić?
Nie, jesteś cudowna.
Idealna. <laughs> Nie, no wiadomo, że zawsze tak jest, że coś tam w nas nie pasuje, ale byłoby chyba nudno, wiesz, gdyby tak ludzie byli tacy idealni, nie byłoby o czym rozmawiać, nie byłoby, wiesz, różnych poglądów. No byłoby nudno moim zdaniem. To by było, wiecie, tak różowo, słodko, kolorowo, jak to się mówi, że można byłoby dostać bólu zęba.
No, tak się mówi?
<laughs> Nie wiem, czy tak się mówi, ale ja tak mówię.
Nie. Ja nie, nie mam, że tak powiem, potrzeby jakby coś nawet czy chęci czegokolwiek zmieniać. Po prostu są pewne rzeczy, gdzie tam mamy jakieś trochę inne zdanie i, i tyle. Ale nie, żeby zmieniać coś, nie.
No, więc tak, więc podsumowując, słuchajcie, żeby... Ale mi tutaj świeci. Żeby, żeby się godzić, trzeba się czasem pokłócić. I na tym zakończmy tego vloga.
Chciałbyś coś dorzucić od siebie?
Nie, po prostu ja tam nie jestem, jestem kompromisową osobą, po prostu czasami tylko
No w sumie bardzo kompromisową jesteś osobą, no.
wejdziemy już na taki poziom, że trzeba tą kłótnię odbyć i o tym zapomnieć.
Na noże! Oczyścić atmosferę, o. No ale właśnie to tak jest, że są takie sytuacje, albo jest, jest jakiś problem i, i wiadomo, że czasami się już pojawiają te emocje i ja wtedy jestem zła i na pewno nie jestem wtedy miła, uśmiechnięta. No ale ja uważam, że zawsze lepiej wywalić kawę na ławę tu i teraz, niż właśnie czekać, aż to się nam nazbiera, napiętrzy yy, i potem właśnie jest jakaś mega duża afera i lecicie wtedy, wiecie, z tematami, które się nazbierały przez pół roku, a facet nawet nie jest w stanie teraz jakby sobie odtworzyć tej sytuacji sprzed pół roku i nie ma zielonego pojęcia w ogóle, o co nam yy, chodzi. Mm, I w ogóle co w danej sytuacji wtedy było źle. No nie uważasz, że lepiej gdzieś tam na bieżąco sobie wyjaśnić jakieś sytuacje?
Nie, no pewnie, że tak.
No.
Trzeba.
No. <laughs> Także kochani, tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że taka pogadanka też wam się podobała, więc zostawcie łapkę, jeżeli tak. Subskrybujcie.
I pamiętajcie powiedzieć prawdę o kwiatach.
Tak, pamiętajcie o kwiatach.
A może się zainspiruję i będę mojej żonie kupować więcej kwiatów.
A kwiat, kwiaty albo coś innego. Jestem ciekawa właśnie, czy, czy wasi, nie wiem, partnerzy, mężowie, yy, faceci, obojętnie z kim nie jesteście i, i tak dalej. Jak dbacie o, znaczy jak, jak ta druga strona dba o was, o. Bo to bym chciała wiedzieć. Także pa, pa.